Zmieniać. Więc miłość dla mnie jest po prostu coś, czym nie mogłabym żyć. To jest mój, mój engine.
Mhm.
<laughs>
To jest, i wracamy do tego początku i do tej zmiany, że życie jest zmianą, miłość jest zmianą. Tak jak mówiłaś na początku, ta euforia, ta bliskość, potem pierwsze kryzysy dzieci, potem życie z dziećmi, potem życie znów bez dzieci i cały czas to się zmienia. No i my ciągle oczekujemy w życiu też i w miłości, że, że będzie dobrze. No jesteśmy, chcemy tych pozytywnych uczuć, a to tak nie działa.
Mhm.
Musi być wszystko i, i, no i niektórzy te, nie potrafią tego wytrzymać. Kiedy miałaś ostatni kryzys w swoim związku?
O, trzeba zapytać mężowi, ale, <laughs> ale no właśnie, chciałam w książce pokazywać siebie jako osoba, która też ma uczucie i też przez to, przez te wszystkie emocje żyje. Bo nieważne, jakie mamy wykształcenie, czy tytuły, czy dyplomów, czy doświadczenia, to na samym końcu i na samym początku jesteśmy ludźmi, które mamy emocje. I cały czas się możemy uczyć i cały czas możemy się, możemy też wejść do, popełniać błędy. Właśnie chcę dawać nadziei ludziom, które, których są na przykład w depresji albo w stanie lękowi, że mogą wejść, jeżeli chcą, że jeżeli zmieniają swój, swój sposób myślenia, nastawienia, szukają możliwości, to mogą, mogą.
Jeszcze ci powiem, że mam taką znajomą, która, no to się działo kilkanaście lat temu. Ona właśnie jest terapeutką par małżeńskich i zrobiła bardzo wiele różnego rodzaju kursów, no i nie powiesiła sobie tych dyplomów w swoim gabinecie. I ja zadałam jej pytanie, ale dlaczego nie powiesiłaś? Bo to są naprawdę bardzo tam kursy takie ważne, duże, pogłębione. I ona mówi, wiesz, bo się wstydzę, bo na każdym z tych dyplomów mam inne nazwisko, bo okazało się, że no była trzy razy mężatką i mówi, no i to jest wstyd bycie terapeutką par małżeńskich, kiedy się było trzy razy mężatką, wiesz?
<laughs>
A ja pomyślałam wtedy, no właśnie nie, bo wszystko to przeszła, przeżyła, te kryzysy i dla mnie wtedy staje się wiarygodna.
Mhm.
No to tak jak ktoś, nie wiem, próbuje leczyć uzależnionego, a sam był uzależniony, na pewno jest inny kontakt. I wtedy pamiętam, że zmieniłam zupełnie myślenie o tym.
Mhm. Tak, rzeczywiście, rzeczywiście. Ja nie mogę powiedzieć, że moja relacja, moje relacje są idealne, bo ideałów nie ma. Cały czas trzeba na, nad sobą popracować i zrozumieć, skąd się wzięło ten stan, który właśnie przeżyłam. A jak, jak ja się przestawiam do, do nowych ludzi, to ja z kolei nie, nie, nie mówię, że jestem psychologiem, bo od razu druga osoba pomyśli, że ja będę zaanalizowała swoje zachowanie, swoje słowa i, i to w ogóle tak nie wygląda.
Tak, tak. Boimy się, tak, tak, to prawda. Albo spotkanie z dietetykiem. Myślisz od razu, Boże, co tu wziąć do kawy.
<laughs>
Powiedz, czy ty myślałaś kiedyś, bo to jest twoja książka o tym, jak skutecznie rozwiązać kryzys w związku, bo to jest twoje życie zawodowe i pracujesz z parami.
Właśnie.
A myślałaś kiedyś o książce o swoim życiu i o swojej właśnie zmianie kraju, bo to też jest bardzo ciekawe.
Myślałam, myślałam, ale musiałabym pomyśleć, jak to, jak to zrobić, żeby nie otworzyć, no bo jeżeli ja mówię o sobie, to mogę powiedzieć wszystkiego, albo, albo prawie, <laughs> ale jeżeli mówię o drugiej osobie, nie wiem, czy ta druga osoba się zgodzi, abym coś, coś o nim czy o nich mówiła.
Mhm. Mhm.
I, i to, to mnie zastanawia. Natomiast tak, ja pracując właśnie z parami multikulturowymi, bardzo często mam takie pytanie, czy ja przez, przez te wszystkie zmiany też przeżyłam te, te wszystkie zmiany i oczywiście, tak, oczywiście, że, że to by, to by pomagało, to by dawało, nie wiem, jakiś przykład.
Jesteś wtedy wiarygodna i dajesz im nadzieję, że jednak wyjdą z tego kryzysu.
Tylko. Mhm. Dokładnie, dokładnie tak.
<laughs> Dziękuję ci bardzo za tę rozmowę. No i cóż, czego ci życzyć?
Cierpliwość.
O, wiesz co?
Więcej cierpliwości.
To jest bardzo dobrze. Ja sobie też tego życzę właśnie. Jestem w takim momencie życia, że jestem bardzo niecierpliwa.
<laughs>
Także życzmy sobie cierpliwości. Bardzo, bardzo ci dziękuję za tę rozmowę.
Ja również bardzo Ci dziękuję. Pozdrawiam serdecznie.